W miniony weekend policjanci z bełchatowskiej komendy wyeliminowali z ruchu 6 nietrzeźwych kierujących. Tylko w piątek 16 lipca bieżącego roku policjanci zatrzymali trzech mężczyzn, którzy kierowali pojazdami, będąc w stanie nietrzeźwości. Pierwszy z nich został zatrzymany około godziny 6:50 w Drużbicach. 31-latek miał w organizmie blisko promil alkoholu. Kolejny z nich został ujawniony przez funkcjonariuszy z posterunku policji w Klukach. Badanie alkomatem wykazało, że kierujący Audi, 47-letni mieszkaniec powiatu wieluńskiego, miał w organizmie ponad 1,5 promila alkoholu. Również w piątek dyżurny bełchatowskiej komendy został poinformowany o nietrzeźwym kierującym, który wjechał na parking przy jednym z marketów w Zelowie. Mężczyzna odmówił badania alkomatem, w związku z czym pobrano od niego krew do badań. Niestety sobota również upłynęła pod znakiem nietrzeźwych kierujących. Wczesnym rankiem, tuż przed godziną 7 w miejscowości Rawicz miało miejsce zdarzenie drogowe z udziałem dwóch pojazdów. Kierująca Dacią kobieta oświadczyła, że jadąc od strony Pabianic w kierunku Bełchatowa, nagle poczuła silne uderzenie w tył swojego pojazdu, w wyniku czego jej auto dachowało. Jadąca za nią 42-letnia kobieta, kierująca Peugeotem, oświadczyła, że zagapiła się i najechała na poprzedzający ją pojazd. Obie kobiety zostały przebadane na zawartość alkoholu i okazało się, że kierująca Peugeotem miała blisko promil alkoholu w organizmie. Kierująca Dacią była trzeźwa, z ogólnymi obrażeniami ciała została przewieziona do bełchatowskiego szpitala. Tego samego dnia funkcjonariusze z posterunku policji w Klukach zatrzymali do kontroli drogowej kierującego Renault, który poruszał się wężykiem. Mężczyzna miał w organizmie blisko 2,5 promila alkoholu. W niedzielę 18 lipca w Bełchatowie policjanci zatrzymali do kontroli drogowej kierującego Fiatem, którego styl jazdy wskazywał, że mógł on się znajdować pod wpływem alkoholu. Jak się okazało, policjanci nie pomylili się, mężczyzna miał w organizmie blisko promil alkoholu. Wszyscy kierujący utracili prawa jazdy, a za popełnione przestępstwo odpowiedzą teraz przed sądem. Przypominamy, że kodeks karny za prowadzenie pojazdu w stanie nietrzeźwości przewiduje karę do 2 lat pozbawienia wolności.